Już.
Już jestem spoko? Już jestem, możemy zaczynać?
No.
Siemano, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat odnośnie testów. W momencie, kiedy przylatujecie, na przykład tak jak my z Hiszpanii, konkretnie z Majorki do Anglii. W momencie, kiedy Hiszpania była na zielonej liście, to nie było żadnego problemu, bo wystarczyło zrobić jeden test i to wszystko. I nie trzeba było ani kwarantanny, ani nic. Niestety 19 lipca się zmieniło trochę wszystko w angielskim prawie i Anglia wrzuciła właśnie Majorkę na pomarańczową listę i trzeba było zrobić testy. Jeden test, który trzeba było zrobić właśnie w Hiszpanii, który kosztuje 30 euro i wynik jest w zasadzie w ciągu kilku minut, pół godziny, godziny. Później trzeba było wykupić online testy na drugi i ósmy dzień, żeby w ogóle można było wejść na pokład samolotu. No i dodatkowo, jeżeli chcecie skrócić sobie kwarantannę z 10 do 5 dni, należy wykupić test na piąty dzień. I teraz tak, myśmy kupili testy trochę taniej na drugi i ósmy dzień za 84 funty. Natomiast na piąty dzień kupiłem test za 49 funtów. No nie ukrywam, że to jest trochę mniej niż normalnie trzeba zapłacić za testy, gdyż takie testy normalne angielskie kosztują bodajże 160 funtów na drugi i ósmy dzień. A ten 84, no to znaczna różnica. No i tyle. Cóż, siedzimy na kwarantannie. Pierwszy test, ten na drugi dzień, już wysłaliśmy. Przyszedł już wynik właśnie dzisiaj, 23 lipca i na szczęście jest negatywny. Cóż, jutro wysyłam kolejny test na piąty dzień. Mam nadzieję, że będzie negatywny. Mam też nadzieję, że przyjdzie do poniedziałku, bo w poniedziałek trzeba ruszać do pracy. I tak to w tej chwili wygląda. Także dla wszystkich zainteresowanych taka krótka wrzutka na temat tych testów. A, jeszcze ważna rzecz odnośnie sprawdzania przez NHS, czy się jest na kwarantannie. I teraz tak. Więc my przylecieliśmy w poniedziałek, a we wtorek już mieliśmy pierwszą kontrolę telefoniczną, bodajże z NHS, odnośnie potwierdzenia miejsca pobytu podanego na formie lokalizacyjnej. I tyle. No i na trzeci dzień mieliśmy też kontrol z NHS. Przyjechał pracownik NHS i sprawdził, czy faktycznie jesteśmy pod tym adresem. Zrobił krótką notatkę i na tym się skończyło. Do tej pory, do dzisiaj, do piątku, 23 lipca nie było żadnej kontroli, oprócz telefonicznej. No, w zasadzie tak to wyglądało. Chodziło mi o to, żeby tylko trochę nakreślić sytuację i jak to jest dokładnie z tymi kontrolami. Także jeżeli ktoś by chciał przykombinować i nie siedzieć pod adresem, który podał do kwarantanny, no to może być mała skucha. Okej, dobra, pozdrawiam wszystkich. Wpadajcie na mój kanał, oglądajcie, trzymajcie się i do zobaczenia.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.